Dobra, ja potem zadzwonię, tak? No, no, masz.
Sam był na ringu, Sam Cocker. Sam Cocker był sam na ringu.
No teraz biegają Porównanie psów jest.
Porównanie psów.
Na razie Roman wszedł, teraz co to jest, Andzia?
Ja, ja ich nie znam.
Dwa białe takie są.
Jeden białorudy z długimi uszami i z długim ogonem.
Jeden białorudy z długimi uszami, z długim ogonem, a drugi biały z czarnymi łatami na uszach.
Wszystko mam nagrane.
I to są psy, dwa psy. No, na razie jest debata w zespole sędziowskim. Ale tamte to nie? Normalnie kula. Co, co on jej wręczył?
No dyplom.
Dyplom? Ale co, zajęła jakieś miejsce?
No właśnie, no zeszła, więc nie wiem, a Bobba będą ustawiać?
Aha, no to dostała.